Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczynamy szósty filmik z serii o kontroli kotła centralnego ogrzewania. Tym razem opowiemy, jak najprościej i najbardziej efektywnie zweryfikować dokumentację kotła z automatycznym zasypem paliwa stałego, który podlega kontroli. Oznaczenie w postaci tabliczki znamionowej czy etykiety efektywności energetycznej jest pomocne. Jednak w dobie dzisiejszych możliwości rzeczy istotne warto sprawdzić dwa razy.
Mamy więc kocioł automatyczny, na nim odpowiednie oznaczenia i w trakcie kontroli dostajemy do ręki dokumentację techniczną tego urządzenia. Jeśli z oznaczeń i dokumentacji wynika, że kontrolujemy jednostkę spełniającą odpowiednią klasę czy kryteria ekoprojektu, sprawdźmy, czy to, co napisano, faktycznie dotyczy kontrolowanego kotła.
Producenci w dokumentacji muszą przedstawić odpowiednie informacje. Zgodnie z zapisami normy EN 303-5 będą to m.in. wymiary otworu zasypowego paliwa. Jest to łatwe do sprawdzenia i całkiem sensowne w kotłach komorowych.
Ale nie w automatach. Tu otwór zasypowy znajduje się w zbiorniku paliwa, a jak wygląda ten zbiornik, to zupełnie nie ma wpływu na parametry energetyczno-emisyjne kotła. W dodatku zbiornik można zamówić indywidualnie, na przykład pod jakieś szczególne wymagania.
To mogą być zarówno ograniczenia lokalizacji, małe drzwi czy pomieszczenie kotłowni, jak i chęć rzadkiego uzupełniania paliwa. Dlatego w zamian sugerujemy sprawdzenie po prostu ilości drzwiczek w kotle, czy ogólne porównanie specyficznego frontu kotła w rzeczywistości z tym na zdjęciu czy rysunku zamieszczonym w dokumentacji.
Następna pozycja szybka do weryfikacji to średnica lub w przypadku przekroju prostokątnego czy kwadratowego wymiary czopucha. Czopuch to ten element kotła, którym wychodzą spaliny i który przyłączony jest do komina.
Jeśli mamy czopuch okrągły, najlepiej owinąć metr wokół niego i z obwodu koła policzyć średnicę. W przypadku, kiedy przekrój czopucha będzie prostokątny, mierzymy szerokość i wysokość tego elementu. Tu przykładowe skany z rzeczywistych dokumentacji kotłów. Jak widać, zazwyczaj mamy do czynienia ze średnicą czopucha, a wymiar podany jest w milimetrach.
Idąc dalej z weryfikacją, sprawdzamy, czy kontrolowany kocioł jest wyposażony w wentylator. Może to być wentylator nadmuchowy, czyli taki wtłaczający powietrze do urządzenia, lub wyciągowy, najczęściej montowany w czopuchu kotła.
W przypadku automatów nie jest to już tak łatwe i jednoznaczne, jak to omawialiśmy w filmiku trzecim dla kotłów komorowych. Jeśli mamy standardowy kocioł węglowy, wentylator nadmuchowy jest zazwyczaj dobrze widoczny. Gdzie go szukać i jak wygląda, zaznaczyliśmy na zdjęciach.
Ale możemy się spotkać z konstrukcją zabudowaną.
W takim przypadku albo zgodnie z instrukcją uchylimy osłonę i sprawdzimy, czy wentylator jest, albo niestety trzeba z tego zrezygnować. W przypadku kotłów biomasowych wentylator zazwyczaj jest osłonięty, czyli nie jest bezpośrednio widoczny.
Jednak można przyjąć, że jeśli widzę palnik, to na pewno w konstrukcji występuje wentylator. To jest jednoznaczne, natomiast dobrze jest jeszcze sprawdzić, czy w dokumentacji wspomniano o wentylatorze wyciągowym.
Jeśli tak, sprawdzamy w okolicy czopucha, czy wentylator znajduje się również na kontrolowanym urządzeniu. Ilość wentylatorów opisanych w dokumentacji oraz miejsca ich zainstalowania muszą się zgadzać z rzeczywistością.
Odpowiadają one bowiem za właściwe doprowadzenie powietrza do spalania i mają bezpośredni wpływ na strumień spalin oraz parametry energetyczno-emisyjne, jak i bezpieczeństwo użytkowania kotłów. Jeśli więc mamy tu niezgodność, nie należy nad tym przechodzić do porządku dziennego.
Dobrze nie tylko potraktować to jako niezgodność, ale również jako usterkę, którą należy jak najszybciej naprawić.
Kolejną cechą pozwalającą na weryfikację są wymiary gabarytowe. Mierzymy więc szerokość, wysokość i głębokość kotła, a pozyskane dane porównujemy z tymi w dokumentacji.
Ale uwaga! Polecamy mierzyć wyłącznie człon kotła. Z omówionych wcześniej powodów radzimy nie sugerować się wymiarami zbiornika paliwa.
Często dokumentacja dotyczy typoszeregu kotłów, więc należy w niej odszukać i sprawdzać dane dotyczące modelu odpowiedniej mocy. Czyli na przykład dokumentacja dotyczy typoszeregu kotłów o mocach od 10 do 30 kW. Kontrolujemy powiedzmy jednostkę o mocy 20 kW, więc dla niej szukamy odpowiednich wymiarów.
Weźmy również pod uwagę, że wykonywane pomiary są szacunkowe i nie należy oczekiwać, że będą się zgadzać co do milimetra, ale co do centymetra tego możemy się już spodziewać.
Na tym kończymy część szóstą przygotowanego materiału. Bardzo dziękujemy za uwagę.
Z góry dziękujemy również za wszystkie interakcje, a więc polubienia, subskrypcje, udostępnienia i komentarze. Dajcie nam znać, co Wam się podoba, a co nie. Jaki materiał mamy nakręcić w najbliższym czasie, albo dla jakiej jednostki czy urzędu zaproponować dedykowane szkolenie. Macie z czymś problem? Piszcie w komentarzach. Postaramy się pomóc.
Kasia?
I Piotr.